Wszystkim. Dzisiaj sobie otworzymy przesyłkę od y, Tobi Real Madryt. Zobaczcie, przesyłka przyszła do nas otwarta. W takim stanie przyszła. Ale mam nadzieję, że chociaż zawiera wszystko, co jest istotne. To jest nasza wymiana pierwsza z Tobi. No i proszę, mamy Cristiano Ronaldo, nasz brak. Będą nasze braki z y, Road to Euro. Tutaj mamy autograf Tomasza Hajto. I tutaj powinny być wszystkie nasze braki. I mamy tak, Hamsik, Turan, Patricio, Handanovic, dwie limitki, Luis i Howedes. Kolejne, no jest, herb Belgii, Rumunii, Słowenii, line-upy, to są wszystko nasze braki. Kolejne, super, super, fajnie, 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 super po prostu. Karty w idealnym stanie. Mam nadzieję, że tutaj niczego nie brakuje. A to chyba są gratisy. Tak, fans favority. Tutaj dostaliśmy jeszcze gratisiki od e, Tobi Real Madryt. Polecamy ten kanał, można robić z nim wymiany. Zobaczcie, karty są w idealnym stanie, wszakże przesyłka przyszła otwarta, ale karty są w stanie bardzo dobrym. Także polecamy kanał Tobi Real Madryt. Trzymajcie się, cześć!